Ja dzisiaj w pracy na końcu zakładu, gdzie za bramą mam park. Jest to już nie teren mojego zakładu, ale miejsce, gdzie mogę przetestować trochę większy dystans. Dzisiaj jestem wyposażony w Haikelite'a M T zero dziewięć R i jedną z chińskich zabaweczek, czyli ta, która mi się bardziej podoba, ta X H P dziewięćdziesiąt w wersji drugiej. A dlaczego porównuję w takich konfiguracjach te latarki, kiedy są to zupełnie inne od siebie latarki? No bo na przykład taką X H P dziewięćdziesiąt najbardziej realnie mógłbym porównywać ze swoich latarek jedynie z Sofirnem S P siedemdziesiąt. No ale Sofirn jako taka z najbardziej daleko świecących, wąsko świecących latarek, takich throwerowych, zjada nam X H P K dziewięćdziesiąt i tym bardziej X H P K sto sześćdziesiąt. Dlatego porównuję z takimi fluderami jak Olight czy Astrolux M F zero jeden S, czy właśnie tym Haikelite'em M T zero dziewięć, bo to są szeroko świecące latarki, a ja chcę Wam pokazać, że taka nawet szeroko świecąca latarka jest i tak pod względem dystansu lepsza od takiej X H P dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy to mi tylko doświetlenie zgasło, czy film się przestał nagrywać, bo mam piętnaście procent mocy, ale to chyba tylko doświetlenie. Dobra, teraz poświecę Wam w stronę tego parku, który jest jakieś dwieście metrów dalej. I tutaj pierwsze drzewo to jest tylko około stu metrów, a tam dalej w tle myślę, że jak gołym okiem jest to widoczne, że na filmie też to powinno być widoczne, jeśli tam sobie ewentualnie podciągniemy, podciągniemy jasność czy kontrast, bo ja tak u siebie robiłem i było mniej więcej to samo widać co gołym okiem. Także to jest ta chińska zabaweczka, może na mryganiu ona świeci tak samo mocno, a te drzewa będą bardziej tam zauważalne w oddali, te tam w najdalszym tle. No i to było maks, co można było wycisnąć z X H P dziewięćdziesiąt. A teraz zobaczmy tego potwora Haikelite'a.
Najpierw w trybie maksymalnego rampa. No już widać totalnie, że zjada X H P dziewięćdziesiąt, ale to jest dopiero połowa mocy tej latarki. Ale już widzę wyraźnie nawet w telefonie, że te drzewa tam dalsze, nawet w tle, w któ-, które z dziewięćdziesiątką jako tako były oświetlone, ale już widzę nawet w telefonie, że z tą latarką one są lepiej widoczne. A teraz włączymy turbo. Dwa razy więcej mocy. Teraz widzicie wyraźnie tam w oddali, o których drzewach mówiłem. Tam jest park. Te drzewa, które tam na samym końcu są widoczne, to jest jakieś około dwustu metrów. I ta latarka, która jest typowym rozlewaczem światła, zmniejszę wam. Ona może mieć jedyne co wspólnego, y, z chińską zabawką, to ten środeczek taki, jak zmniejszone mam światełko, to on się tak głównie wyróżnia, ten środeczek. Poza tym ona wylewa z siebie masę światła, szerokiego światła, ogrom światła. A ta chińska, no teraz mamy złożony zoom, bo wkładałem do kieszeni, musiałem ją skompresować, tą latareczkę, o, po rozłożeniu. No też zdaje się, tego światełka jest dosyć sporo, bo Hike Light, żeby wam pokazać, że yy, ma coś wspólnego z tą dziewięćdziesiątką, czyli ten środeczek taki to musiałem zmniejszyć na minimum, żeby ten środeczek był widoczny, a ta nam świeci na maksie. Chociaż też tutaj mogę, mogę trochę zmniejszyć, o teraz jest mniej więcej podobnie co na Hike Lightie na prawie minimum. Także no tylko tym te latarki mogą być do siebie podobne, bo tam jest środeczek taki sam, a tutaj cały ten główny punkt po rozłożeniu latarki. Tyle, że tutaj jeszcze jest takie światełko w koło, ale to jest takie bardzo nieznaczne. No jednak tak chodząc sobie, świecąc na maksa i tym punktem świecąc na wprost, te boczki też nam troszeczkę tego światła dają, także jeśli coś będzie pod nogami, to się też nie zabijemy, bo te boczki na tyle jasno nam to doświetlą, że w miarę idzie z tą latarką teren ogarnąć. Także no też nie kręcę tych materiałów po to, żeby tą chińską latarkę całkowicie zdyskredyto-, zdyskredytować w porównaniu z dobrymi, lepszymi latarkami, bo ta latarka jest w miarę wystarczająca. Jakby była jakaś totalnie badziewna do niczego, to bym w ogóle jej nie kupił, nie chodził z nią, a lubię tą latareczkę, bo czasami też dobrze jest mieć takie dyskretne światło i ona nam daje takie dyskretne światło.
Ten środek, niezbyt duże boki, nie jest aż takim mocnym rozlewaczem, a świeci w miarę daleko. W porównaniu z tymi rozlewaczami światła, tak jak Olight, to ona nawet powiedziałbym, że świeci trochę dalej z tym punktem niż Olight, bo Olight daje nam co najmniej dziesięć razy więcej światła, ale na boki, a to świeci dosyć daleko, bez przesady, ale dosyć daleko. No i po złożeniu też jako takie szerokie to światło w miarę jest, chociaż ja nie lubię chodzić z takim o kółkiem równym, bo to tak bardziej świeci pod nogami, a tam dalej już tak zanika to światło. Ewentualnie wolę sobie tak troszeczkę zmniejszyć i chodzić z takim zoomem w połowie, z tą latarką świecić sobie, wtedy świeci w miarę szeroko i, i dosyć daleko. Dobra, bo już przeciągłem za długo ten film, kończę. Trzymajcie się, na razki.